W hotelu Paradise każdy patrzył na twoje relacje. Masz teraz chłopaka czy nie?
Mhm. Teraz tak.
O, od kiedy?
Mam. Jest najwspanialszy. Mam go już miesiąc i 27 dni.
Stara, gdzie wy się poznaliście?
Jechałam samochodem i otworzyłam szybę.
I co? I tak od razu?
No i już.
Zazębiło?
Mhm.
I później jakieś wyścigi?
Nie, żartuję. Później 2 dni się nie odzywałam do niego i spotkaliśmy się w klinice. No i ja mówię, że to już musi być przeznaczenie.
No i jak wam się układa?
Jest cudownie.
Myślisz, że to ten?
Myślę, że to ten i nie chcę zmieniać już na żadnego innego chłopaka. Ja już mam swoje lata i nie chce mi się.
Dobra, to co cię w nim zauroczyło?
Że jest dobrym człowiekiem. Ja myślałam, że te wszystkie inne chłopaki, co ja miałam, to oni są tacy wspaniali i dobrzy.
Mhm.
No jednak mam teraz porównanie, jak zachowuje się prawdziwy mężczyzna, jak powinien dbać o kobietę i właśnie on to robi.
Czyli jak dba, żebym wiedział? Bo ja młody jestem jeszcze.
No. Jak? No przede wszystkim musisz mieć duży szacunek, <laughs> jak o tą Sońkę dbać.
Nie wiem, jak o tę Sońkę dbać.
No tak, bo wy macie romans.
<laughs>
Jak się czujecie?
Internet, jak ty z PK-em, jak ty z PK-em.
Trzymacie się za ręce i całujecie razem?
No, całujemy się. Tylko. Dobra, to jak dbać?
A Sonia ma chłopaka?
Nie.
Ciebie?
No mam nie.
Od ilu jesteście ze sobą?
<laughs> Od 2 miesięcy?
Od 2 miesięcy?
<laughs> Czyli teraz ty robisz wywiad ze mną.
Widzisz, to tak jak my. No to tak jak...
Dobra, no to czym cię zauroczył twój chłopak? Jak się musi zachowywać?
Przede wszystkim mieć szacunek i normalnie rozmawiać, być szczerym, dbać po prostu o kobietę.
Prawdziwy mężczyzna. Mm?
Takie zwykłe, normalne, wiesz, ja nie wiem, ja czuję się przy nim bardzo dobrze. On robi tak naprawdę, nawet, ja nawet nigdy nie chciałam, on mi przynosi ciągle kwiatusie, jest taki kochany.
O. A na przykład zdarzyło się...
I wspiera mnie przede wszystkim, o, to jest mój problem, że ja nie chcę mu opowiadać o moich problemach i o tym, jak jest mi źle, a on powiedział, że jest ze mną na dobre i na złe, w 100%.
Mhm. Wow.
Nieważne, że coś się, zazwyczaj miałam takich mężczyzn, że jak coś się wydarzyło, to no nie miałam, nie mogłam na nich liczyć, a na niego mogę liczyć w 100% i to jest niesamowite i chciałabym, żeby to trwało wiecznie i mam nadzieję, że tak będzie, bo jak się tak mówi, to tak jest.
A zdarzył się w twoim życiu jakiś bardzo zły chłopak, który na przykład cię popchnął, uderzył?
Nie no, bić to mnie nikt żaden nie uderzył, ale było dużo dziwnych mężczyzn w moim życiu i mam nadzieję, że już ich nie będzie, no bo już nie będzie. Ale nie, żeby rękoczyny to absolutnie w ogóle nie, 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 to się nie bawimy.
No dobra, to tak na koniec, jak ma na imię twój wybranek?
A ja nie wiem, ja nie chcę, żeby on się denerwował, czy mogę powiedzieć, ma piękne imię. O, Sebek, to jest mój wybranek, Sebek, I love you.
Sebastian. Dziękuję bardzo.